I'm checking in from Knoxville, Tennessee with
No, co on gra?
Dzień dobry, dziewczynko.
<laughs> Dzień dobry. Nie wiem, czy wiesz. O kurde. No jest.
O! O!
No. <laughs>
O, ale pięć!
Jak ty napisałeś? Feed deader.
Ja to specjalnie napisałem.
Feed deader, bottom feeder, kurwa. Feed deader. Team beach. O.
Peter, powinieneś sobie to sklipować, jak ty napisałeś.
Feed deader sobie.
O!
Jakiś debil do ciebie wsiadł. Jakim cudem? Przecież jesteśmy we dwójkę w teamie.
Full push apart. Co on ma za profilowy? Obydwoje nieźli.
Czyli...
<laughs> Allah pidor.
Gdzie jestem?
O kurwa, ale cię wyrwałem.
Oj. Oj.
Plan?
Oj! Uff.
O, to jest full kit, kurwa, to temu wziąć. Specjalnie dla mnie chyba. O kurwa. Co jest? Jak kurwa ruchańską, chłopie. Ja prejumpuję. Nie!
Jaki kontrol miałem!
Napisał mi ktoś Discord na Discordzie i mi się... Będę grał CZ-ką cały czas. Okej. Czy?
Ona zrobi w konia, chłopie.
To ja też raszuję. Ale ja mało raszuję. Ja pier... Jeszcze 3 dychy dopłacić.
Co? Ty do mnie mówiłeś?
<laughs> Nie kurwa, do siebie.
No bo ja teraz wbiłem, bo <laughs> wyłączył mi się Discord.
<laughs> Strzelacie.
Frajerze, no!
<laughs> Pomiędzy schodami a kurwa.
O!
O, dobrze, dobrze. Ja nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale on cię puszuje. A nie, on ma jednak...
Bijcie go mu.
Jako... Dobra, chłopie, on przyszedł w prostej linii, ty go nie trafiłeś, nie? O, ale musiałeś poczekać sekundkę, żeby tak przycelować, tak żeby precyzyjnie było, nie?
Przestraszył.
Co?
Żeby się przestraszył, że w niego celuję. Tu jest kur... No chłopie!
O no, ej Boga, kurwa.
On sobie zadrwił, ja go widzę. No okno, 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 okno.
Strzeliła gaśnica. Debil!
Debil, no chłopie, może nie we mnie?
No panie mi dałeś! No debil, nie!
Oj!
<laughs> Nie! Z asystą. O, no widzisz moja asysta. Plantuj pakę, hajs! <coughs> Nie no, to po prostu idę kurwa monster, nie?
Dalej. O.
O, mam biało.
A jeden cyk.
Dobra, ten dobry dead. O! Ej, mi się wydaje, zostawmy tą samą taktykę, dawaj. Jaki z tego szarego, tego szarego.
Go. No.
On wychodzi od razu, bo on jest niecierpliwy. Dobra, pierdol życia, chłopie, nie? Gdzie ty biegniesz?
Michael Goon?
I fuck
Oh yeah, there's no.
Ty śmieciu.
Co na respie chcesz to? O kur... Ty spangebaube. Pizdia!
Ty czemu ich trzech jest? Czemu ich trzech jest?
Ty się nazywa pizdy. No SpongeBob.
Szmato no.
Nie trafił, co za frajer.
Nie. Pana dostałem!
Ale popierdolenie zrobi.
Dzięki, nie?
Okno.
Pakę masz.
A, to jest ten.
Mamy tu.
Flaszyłem cię. Strzela ci.
No!
<laughs> Strzela, plecy masz, plecy. <laughs> Nie. Ty na pewno, ty strzela, chłopie, strzela, strzela, strzela.
<laughs>
Strzela, uwaga. Ej! Ty śmieciu. No i co, kurwa? Leżysz i kwiczysz, frajer. Co za flash?
Nie gadaj, że ten dostał. Jaki...
To dobry flash, bo jakby mnie pierdolił. Dead. Dobra, wiesz co, ja mu robię po prostu jego gwałt. Czemu mi się zmieniło? Dobra.
Nie wiem, ale no brawo.
Jaki beko!
<laughs>
Po co ja im robię, opie? I tak tej klasuję w tym momencie. Na sadzie są.
Okej.
<laughs> O kurwa, jak się zesra!
Okej.
Ja idę się ma.
Brawo.
Jutro się w Fortnite.
Jaki? Where?
Buty.
Mid.
Puść ich, puść ich, puść ich, puść ich.
Pies? Dobra.
Puść ich.
On się spuścił. No i... Drabinka. Dobra, jeden leży. Akcja, chłopie! <laughs>
Wow.
To przez... <laughs> Czekaj.
No, miałem na celowniku jego główkę, ale to...
Nie! Prawie mnie zabił! Nie! Nie! Gdzie się patrzysz, skurwysynu? Chłopca ławkę kupił, no dobra, jesteś chłopie w dupie chyba.
Wiem.
No, sorry!
No!
Podaj!
Jak bosko!
Okej, do ciebie, do ciebie.
U ciebie?
Do mnie.
Na dachu są goście, idę, wchodzę do nich.
U ciebie?
I to twoja WP. Masz flesza. A ty nie, to nie to. Blin. Co frajer? Ja ją zabiję.
Nie zdążyłem go trafić. Co? Co ta broń robi? Co ta broń robi? Co ta broń robi?
Ja pierdolę.
Jakim cudem? Nie, dobra, nie znoszę, nie znoszę.
Jaki bechu!
Bana.
Fejkować chciałem sfejkować.
Nie, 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 to...
<laughs>
Nie, twoja wina. <laughs> Twoja. Flash.
O! O, zabiłem go. S?
Mam laga dalej, ale idziemy tutaj normalnie. Okej, Zmyłka po krakowsku.
Dobrze, że sobie dajesz radę.
Zmyłka po krakowsku klasy. To jest dynia, myślę, że to Fuse.
O, tak! Mam!
Masz?
Ty, ładowarki.
Puń! Ciko! Ciko! Puni! Ciko! Się? O!
Nie.
Kuki piknij! Nie, chodź tu, chodź tu! Bo on idzie teraz na górę! Tak jakby. Chodź, idziemy tędy. Cofamy, cofamy, cofamy! Co to? Ja ci mówię, że jest... O, gdzie, panie? <laughs>
<laughs>
Co to za śmiech?
Leci.
Zabiłem gościa.
No nie!
<laughs>
Teraz będziesz miał, jak będziesz miał ołów między oczami.
Pierwszy byłem. Nie, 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 no nie, 30 KP. Coordination. Pino. No i nie ma hitu nawet. No zobaczymy, jak przepierdolisz.
Nie, chciałem go dobić. Nie, chciałem go dobić, on skoczył tam gdzie on.
Alo. Myślałem, że znowu lag.
<laughs>
<laughs> Co? Masti, ble? Ła! Patera. O kurwa!
Na blisko tutaj.
<laughs> Coś makro takie zrobić, mówię. No, Road to 6-9!
Nie.
<laughs> Nie, ty kurwa!
<laughs>
To gównem.
Dobra, to twoją pupę chłopie tak spenetrowano, że chłopie szkoda gadać, nie?
Moją pupę. Nie, mama obok jest.
<laughs>
Pupę.
Tak.
Nie wiem, co rozmyślę.
Fake?
Sorry, nie mogę tak głośno mówić, bo mama jest obok.
Nie, bo pupa to jest tu slang. Dobra, odbytnica, kurwa.
Za dużo ludzi tu było.
Co debil.
Ty obroniłeś, niemożliwe.
Mój boost. Yo, nowość.
Stary Battlefield, jak ktoś grał
Czyli ten debil mi to poda.
No, żebyś wiedział.
Fake.
tu od razu goście.
Ja to redirektuję. I ty to kurwa dokończasz.
Nie, tam jest dwóch, namierzam na Bradley.
Nie!
<laughs> Czekaj, nie, to ja nie, ja byłem skupiony, kurwa. Smartfona. Sorry, no misklik. Ej, nie, bo się zerpałeś po jajach, to. Mam 69 HP.
<laughs> O kurde.
To teraz.
Disia, no to wiesz. Au. Ale o, mnie zgniótł.
Ja też. Ale bym komuś do ryja tak nasrał i go kurwa zajebał. I jeszcze dwa mołotowy, nie, to jest... Ale mu zaraz przyfasol...
Mamo, Piotrka, nie wchodź do pokoju.
Ja jutro w szkole każdy jest bity, chłopie, mnie to nie obchodzi. Myślałem, że to był smok. W sensie flash. Okej. W masażu jąder. Nie taką.
O! A, o!
Co jest?
Kurwa.
Okej. So young to survive.
Dobra, no dawaj, pikuj, dawaj, lecisz, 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 tygrysie, lecisz, lecisz, tygrysie, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Chowanie jest typ.
Kurwa, dostałeś!
Jest typ. Nie ma typu.
O kur... ale wyrwał.
Nice!
No tak.
Jest.
Czekaj.
Co? Nie! Ale ja jestem AI.
Nie!
Ale ja jestem AI, gościu, nie. <laughs> Krakowa.
To on za silosem.